Siemaneczko mordeczki, jestem thebestia, witam was na moim kanale!
Zostawiacie lajka, subskrypcję razem z dzwonkiem, komentarzyk, jesteśmy razem z Roxane. To jest moja asystentka, generalnie nasze Instagramy się wyświetlają tutaj aktualnie. No. Ona jest wannabe influencerką, także możecie tam zostawić jej obserwację czy coś.
Side-eye!
Side eye. Bombastic side eye. Jedziemy.
Bombastyczne, boczne oczko.
Boczne oczko, you know. Mamy dzisiaj dla was dwie paczki, słuchajcie, o wartości razem kafla. Także no, wykosztowane na odcinek, dla widza oczywiście. I robimy konkurs. Jeżeli chcecie wygrać kreatynkę, zostawiacie komentarz z powodem, dlaczego zaczęliście trenować, z lajka, udostępniacie ten materialik u siebie w relacji z oznaczeniem i możecie wygrywać. Także IGDBST97 i Roxanexo lecimy z openingiem.
Jezu, jaki duży!
Ale że co? A że on? <laughs> Dobra, ty, miałem otwierać, a to nożyczki wezmę. Żebyście nie mieli skojarzeń, małe cielaki. Dobra, takie dwie paczuszki, słuchajcie, razem kosztują, tak jak mówiliśmy, tysiaczka. Ja zresztą jak widzieliście, jak to wygląda. Jak dawno to zamawialiśmy? Bo ja już chyba nie pamiętam.
O Jezus, miesiąc ponad chyba, nie? Nie wiem, już nie pamiętam, kiedy to zamawialiśmy nawet.
Ponad miesiąc, nie? Dobra. A.
Ło. Ej, to jest najlepsze zawsze.
Wypełniacze do strzelania.
Czekaj.
Strzelał? Let's go.
Zabawa na pół wieczoru.
O! Patrzcie, co mamy. Dawaj, wyciągaj, zaczynaj.
O, shakerki. Już zapomniałam o nich.
To jest podstawa, słuchajcie, jak zamawiacie sobie paczuszkę, oczywiście z kodzikiem thebestia i z kodzikiem Roxy. Jeżeli jakieś dziewczyny oglądają, to możecie sobie zamówić.
Ej, za każdym razem, jak robimy zamówienie na kfd, zamawiamy shakery, bo to jest w ogóle coś takiego taniego i tak dalej, co się cały czas niszczy, albo wiecie, zostawicie shaker, zaśmierdzi się, czy coś.
Tak. A ile to? 15 zł? Wiecie, co chodzi w większości?
Dycha!
Tak?
Dychę kosztują, nawet nie całą dychę na kfd, także tutaj macie taki...
Dycha? Z kodzikiem to 8 zł macie normalnie. Kodzik Roxy, kodzik thebestia.
One są chyba takie same, tylko inny kolor i ten jest w ogóle super dla dziewczyn, bo to jest napisane shopping is my cardio, więc jakby you know.
Tak. Bombastic. No. A ten jest takie, wiecie, klasyczne, czarne. Są jeszcze w kolorach camo, nie?
Chyba też taki miałam.
W takich, wiecie, brązy, te sprawy, zielenie, takie no.
Niebieskie są, jest taki ciemny, różowy, niebieski też, także dla każdego coś.
Militarne też można ogarniać.
Tutaj jeden.
Dobra. Podstawa u mnie aktualnie w diecie, bo jestem na redukcji, słuchajcie. W tym momencie mam 2200, 2400 kalorii w dni nietreningowe. Mam 2200, a w dni treningowe 2400. I właśnie korzystam sobie z sosów i barbecue i ketchup. Ketchup to jest łogień.
O!
Musicie sobie ogarnąć ketchup.
Ten to jest sztosik.
Także mamy dwa ketchupy oraz dwa barbecue w tych tutaj, bo mają mało kalorii, słuchajcie, więc wrzucenie sobie tego ogólnie do posiłków to jest zajebista opcja, nie? Serio.
Ten barbecue w ogóle smakuje jak taki, wiecie, z grilla jakby był, jak do mięska czy coś, to jest super sztosik.
Ashwagandha, HMS-ik 66 Forte. To już wiecie, pewnie u mnie, jeżeli oglądacie nas na TikTokach czy na innych generalnie platformach, to pewnie kojarzycie, że z ashwagandą jest dużo przeróbek. Fajnie zbija nam kortyzol, no i trzeba zamówić, bo się kończyła już w sumie.
I w ogóle za każdym razem, jak ktoś do mnie pisze, jak ty to robisz, że na przykład zamawiasz ashwagandę i pokazujesz ją w holu, jak nigdy jej nie ma. Także musicie obserwować nas na Instagramie, bo ja ogólnie zawsze informuję, jak jest ashwaganda dostępna.
Nie ma, nie ma, musicie. Kiedy jest w ogóle, kiedy jest, wiecie, redrop i w ogóle.
Bo ona jest przez dzień, dwa i później znowu jej nie ma zazwyczaj, tak mi piszecie. Także ja zawsze informuję, jak jest dostępna W sumie to też.
Mhm.
Więc możecie sobie wbijać na Instagramka i obczaić.
Kolejna super rzecz to...
Pulchny pancake o smaku oczywiście biszkoptowym.
Dobry jest.
Totalny sztos.
Jak ja mam ogólnie w przepisie na przykład omleta, to jajka i do tego miarka pulchnego pancake'a zamiast mąki na przykład. Ale daje w ogóle vibik, nie wyobrażacie sobie.
No, ale w ogóle to jest mega szybkie do zrobienia, bo tutaj dolewacie tylko mleka albo wodę, jeżeli wolicie, jeżeli jesteście na redu na przykład. I 5 sekund macie gotowe. To jest jakby tak wiele rzeczy szukać, albo że na przykład czegoś nie macie w domu, tylko to już jest gotowiec.
Wiecie, co jest fajne w tym? Właśnie, że nie musicie się babrać ogólnie w jajka. Nie musicie się babrać w mleko, jajka, w te wszystkie, wiecie, no mieszanie tego, to zalewanie, brudzenie misek, brudzicie jedną rzecz i macie pancake'i gotowe, czyli talerz, miska, koniec.
I one w ogóle wychodzą serio pulchne, takie
Fajna jest makro tutaj, bo macie 33 gramy białka, także to jest bardzo fajna opcja do wrzucenia sobie ogólnie w dietę, nie?
na ślepo. A nie, tam już nic nie ma.
A to już fajne rzeczy są.
Tam nic nie ma?
No, to już fajne rzeczy są.
A, biała czekolada, twoje ulubione, to ty się wypowiesz.
Tak. Moja ulubiona biała czekolada, WPI 90, ale ty też lubisz białą czekoladę.
No, mega dobra.
To była pierwsza w ogóle rzecz, którą jak zaczynaliśmy ogólnie, kiedyś dawno, jak 2 lata zaczynaliśmy temu na TikToku, to tak, lody waniliowe?
Nie, lody waniliowe. Lody waniliowe zawsze.
Biała czekolada i lody waniliowe to były pierwsze rzeczy, które zamawialiśmy i które korzystaliśmy.
Bo to jest, wiecie, taki basic.
No.
W sensie to do wszystkiego pasuje. Czy robiliśmy sobie zawsze pancake'i, czy coś, to do wszystkiego możesz to dodać. To nie jest takie, że przytłumi jakiś, wiesz, smak.
Ja w ogóle z produktów KFD korzystam już chyba od 8-10 lat, nawet kiedy nie mieliśmy współpracy całkowicie.
20.
<laughs> No i uważam je za spoko rzeczy i wtedy już biała czekolada była ok, więc ogarnijcie sobie, serio, jest spoko smaczek.
Pistacjowy.
Pistacjowy też jest ok.
Ej, pistacjowy to jest drugie albo trzecie takie chyba nasze ulubione.
Trzecie.
W ogóle u nas...
Znaczy moje trzecie, może twoje drugie, ale...
No, pistacjowy u nas bardzo szybko schodzi.
Ja bym białe czekoladę top stawił zawsze.
No, ale pistacja bardzo szybko u nas ogólnie schodzi, jest mega dobra.
No i jeszcze drugi pulchny pancake, z tym, że teraz smaczek tutaj jest też biszkoptowy. Zapasy trzeba robić.
Biszkoptowy jest najlepszy, pamiętajcie.
No.
Top trzeba.
Dawaj, ty otwieraj drugą.
Dobra, lecimy. Ej, bo się zaraz sobie zrobię krzywdę. To powinien jest taki dźwięk dać. Nie.
A few moments later. 6.5 hours later.
Dobra, tutaj te WPI. Tu shakerki, tu soszyki.
O! To jest to takie sztosik. Spójrz.
Dawaj. O nie, to jest ogień. Słuchajcie, KFD Desert to jest generalnie rzecz, która jest no zajebista.
A wzięłam, jaki to jest smak? Wzięła?
Biała czekolada z biszkoptem.
A, no to jest super.
Z tego zacząłem korzystać wieczorami, bo kazeina bardzo długo wam się wchłania jako białko, więc macie z niej benefity również z syntezy protein w ciągu nocy. Więc jeżeli chcecie sobie coś takiego suplementować, to polecam i ma zajebisty smak. Na 100 gram 80 gramów białka i no spróbujcie, po prostu spróbujcie.
Nie smak, tylko skład.
To jest takie białko jako kazeina z dodatkiem z takiego właśnie słodzika o smaku białej czekolady, biszkopta.
Ale wcześniej jadłeś chyba ciasteczkowe, co nie?
Spróbujcie sobie.
Mówiłeś, że dobra.
Tak, też jest zajebiste. Spróbujcie, naprawdę spróbujcie sobie, tak szczerze, nie?
A propos shakerków w tym kolorze, co mówiłeś, z napisem Be Strong.
Jakbym miał polecić. Musi być. Be strong.
Mój strong?
Be strong, mój strong.
Be Strong, musisz pokazać Be Stronga.
Mój strong, be strong.
O, co to?
Dotknijcie sobie.
A, to jest ten deser taki piankowy, to też jest mega dobre.
Ej, ale wziąłeś czekoladowy.
A ty...
Miał być ten, miał być waniliowy.
Waniliowy?
No, z tego co kojarzę. Ale dobra, dobra, no to stestujemy. Widzowie, zrobimy testa w takim razie. Zrobimy potem testa.
Najlepsza przyprawa do kurczaka, która znika szybciej niż...
No.
Czekaj. Niż wasz ex po <laughs> czymś tam.
Daj. Niż wasz... <laughs> No. O, na przykład.
O, to też jest dobre.
O!
Ale tego smaku jeszcze chyba nie próbowaliśmy.
Clearway. Truskawkę próbowałem, tamtego nie próbowałem.
Tak?
Ja mam tutaj drugiego, słuchajcie, ogólnie takiego, co biorę na wyjazdy i to jest pomarańcza limonka, co nie? I takie dwa Clearwaye, no zajebista rzecz. Ogólnie, słuchajcie, nie potrzebujecie tego, bo to jest wymyślne, jeżeli już idziecie w WPI, ale możecie brać WPC 82, co nie? Nie ma problemu. To jest typowo, jeżeli ktoś lubi być wygodny, bo to ma mało porcji.
Albo nie chcę czegoś, co smakuje z mlekiem. W sensie możecie to wypić z wodą.
Tak, z mlekiem. To z wodą wypijecie jak soczek, to się pije jak soczek, nie?
To się pije w ogóle tylko z wodą. Plus, no, wydaje mi się, że nawet fajnie, żeby sobie stestować, nawet raz zamówić, żeby po prostu zobaczyć, jak to smakuje. Też jest ciekawe, nie?
Dokładnie. Jeżeli macie miejsce w budżecie, to śmiało możecie sobie ogarnąć takiego WPI Clearwaya, nie?
Tak. Oczywiście suple. Mamy tutaj magnes. Ej, jakie to jest w ogóle duże.
No, bez kitu.
160 tabletek.
Na długo starcza.
Tutaj jest witamina C+ i omega 3+.
Omega 3 to jest spoko do zaimplementowania sobie, jak macie, nie wiem, no, na układ nerwowy, na detoksykację, jako suplementacja w diecie, jeżeli nie jecie ryb, co nie? Ja otwieram.
Nie, bo ja chcę, bo niespodzianka to jest. Tak.
Niespodzianka tam jest? Coś, o czym nie wiem? Uuu. No i oczywiście shakerek. I tu mamy 5 shakerów. Jeżeli chcecie wygrywać, powtarzam, like, subskrypcja, komentarze, czemu zaczęliście trenować i udostępnienie materiału na Instagramie razem z oznaczeniem, słuchajcie.
Deser piankowy o smaku... Ej, to może dlatego, że dwa wzięliśmy. Bo ten jest jakiś bombardino.
Aha, bo Bombardino jest jeszcze.
A co to jest bombardino w ogóle?
Ej, dobra, to testujemy jeszcze dzisiaj te desery piankowe i zaraz będziemy testować. Słuchajcie, jestem teraz na redukcji, to dziękuję, dziękuję. Dziękuję bardzo, patrzcie, ile białek jaj. Te białka jaj to jest zajebista opcja, bo nie musicie...
Daj, rozpakuję jedne.
Nie. Zostaw moje białka.
Moje dzieci. Ej, zrób tak.
Zostaw moje jaja.
Zrób tak, jak musisz się ululać.
Zostaw moje jaja. Słuchajcie, te białka jaj są zajebiste, bo no...
Zostaw moje jaja, powiedziałeś.
Zostaw... Kolego! Kolego.
Mojego.
Kolego.
Zostaw moje jaja. <laughs> Pozdrawiamy kolegę.
Pozdrawiam serdecznie.
Słuchajcie, generalnie zajebista opcja, bo białka jaj usprawniają wam robienie jajecznicy, czy to robienie shake'ów, czy to robienie pancake'ów, czy czegokolwiek, co nie?
Nie musicie wyjmować żółtek.
Jeżeli nie chcecie pulchnego, no to nie musicie wyjmować żółtek po prostu. Robicie jajecznicę plus dwa jajka i macie łatwiej, co nie? Mniej tłuszczy i ogólnie samo białko. Możecie to pić w ogóle, bo to jest pasteryzowane. Piłeś kiedyś? Chcesz spróbować? Dawaj, spróbuj. No spróbuj!
Nie, nie będę tego brać. Nie.
Tylko właśnie to jest to, że możecie jak otworzycie, jak otworzycie, to 2 tygodnie i musicie zjeść, nie?
Ja widziałam na TikToku, jak ziomek normalnie jajka rozbijał do szklanki i pił jajka. Jezu, nie wiem, mam takie obrzydzenie jakieś do tego.
No. Go trzeba umyć, uważajcie, bo salmonella trzeba umyć.
Nie zjadłabym.
Mascarpone, to jest też zajebisty smak, serio.
Mascarpone też jest mega dobre. Ej, my o każdym smaku mówimy, że to jest ten najlepszy.
Nie, bo my zamawiamy takie, jakie lubimy, co nie? Generalnie, bo trafiamy ze smakami. Więc powiem wam tak, no mascarpone też jest fajne.
Dobra, i teraz wchodzę do tej paczki.
Dobra.
Nie podkręcam.
Ładuj się do miski.
Dobra. Widzu, bo... Bonusowo test deserów piankowych, widzowie. Dawaj. Mleko, dwie miseczki, asystentka i ta.
Co? Desery? Co?
Nie, no to weź jakieś większe, bo ja bym sobie to zjadł. To weź dwie miseczki takie duże. Ej, ten bombardino, ej, to smakuje trochę jak ten. Jak z adwokatem, powąchaj, jak z adwokatem.
Ej, ładnie pachnie, już poczułam, jak otworzyłeś.
Jak z adwokatem takie minimalnie.
Jak jakieś cukierki takie, co wiecie, macie w bombonierce.
Mhm.
Ej, bombardino, dobra, <laughs> dlaczego?
No. Ała. Ała. Pokonało mnie.
Wiesz, tak można wybić palca?
Serio?
No, jak tak wkładasz. Tak na wprost.
Trzeba. Jak tak wkładasz?
Dobra, umyj jaja, kolego.
Pozdrawiam serdecznie.
Dawaj mleko.
Ej, no dobra, jest mleko.
Tu jest bombardino, a tu jest deser piankowy o smaku mlecznej czekolady.
Tyle?
No jeszcze troszkę. Chyba.
Tyle?
Teraz powinno być ok, no. I teraz mieszamy. Dawaj, mieszaj bombardino, a ja mieszam mleczną czekoladę.
Boję się tego.
A ten deser piankowy jest zajebisty, serio. I szybki jest też. Jako taki, wiecie, deser na redukcji czy coś.
Ej, jak ja się tym napiję?
Patrz. Ale jest sticky konsystencja, zobaczcie. Deserek piankowy, taka konsystencja.
Tak wygląda ten kolor.
Tak wygląda. Spójrzcie. Tak to wygląda.
Jak takie cukierki w bombonierce po prostu smakuje.
O, tu możecie zobaczyć.
Identycznie.
Ale ta jest troszkę bardziej inna konsystencja. No ale... Czekaj, czekaj! Dobra, najpierw bombardino.
Jak brownie. To jest jak brownie.
To jak trochę z adwokatem takie...
To mi bardziej smakuje, jak brownie smakuje.
Jak takie z adwokatem, delikatnie może trochę wytrawne. To 8 na 10, bo słodkie, ja lubię słodkie.
Mi bardziej to.
Mleczna czekolada.
Mhm, bo smakuje jak brownie typowo.
Ej, więcej mleka można, bo patrzcie, jakie to się sticky staje w pewnym momencie, jak ciasto.
Lepsze.
Tu jest wyczuwalna czekolada bardziej. No.
Ile?
9,5.
Czyli bardziej, mi też bardziej to. Nie dogadamy się.
No oddawaj.
Bo ja w ogóle nie lubię takich, wiecie, klejków i tak dalej, ale spoko, ten jest dobry.
Dobra, essa widzowie, idę sobie jeść. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili resztę i wielki test nowości kolejny, to dajcie znać. Bierzcie udział w konkursiku.
Zostawcie dzwoneczek, subskrypcję, lajka, komentarz, wbijcie na Instagrama, wbijcie na TikToka, użyjcie naszego kodu, wbijcie na każdą możliwą platformę.
KFD. KFD kodzik Roxy dla dziewczyn, KFD kodzik thebestia dla prawdziwych Sigma Boys, you know.
Ty tak zawsze robisz.
Do pinka, dawaj przypinka. Siemano widzowie, Essa.